Pierwszy tom Śpiocha był dla mnie jednym z największych zaskoczeń komiksowych w mojej nie tak długiej styczności z komiksem jako medium. Komiks był niezwykle głęboki. Komiks wychodził poza przyjęte ramy sztampy, to znaczy odnosił się do oczywiście superbohaterów, jednak e, wkładał ich w sytuacje w cudzysłowie życiowe, to znaczy gdzie rządy, polityka, e, organizacje pozarządowe e, mają znaczenie i pomimo e, supermocy i superbohaterstwa e, owi bohaterowie albo hmm, złoczyńcy są zaledwie trybikami wielkiej machiny politycznej. Wśród tej mieszanki znalazł się bardzo głęboki mm, element pozbywania się przez głównego bohatera złudzeń co do ludzi i świata, w którym żyje, co do mm, znaczenia słów wielkich i okrągłych, takich jak wolność, równość, sprawiedliwość, bycie dobrym, bycie tym złym. Pod koniec komiksu mamy silny kryzys wiary, oczywiście tomu pierwszego, i to jest zarys taki bardzo, bardzo po łebkach tego, co otrzymujemy w tomie pierwszym. Recenzję, w zasadzie chmurkę gdzieś z recenzją pierwszego tomu powinniście w którymś z rogów zobaczyć. No i na tej bardzo dobrej podstawie, która była dla mnie wielkim zaskoczeniem, oczywiście na in plus i swoją jakością, przyszedł czas na tom drugi.
Podoba mi się to.
Recenzję tomu drugiego mógłbym już tutaj skończyć, bo wszystkie zalety, wszystkie cechy, wszystko to, co wyróżnia pierwszy tom, można spokojnie odnieść do tomu drugiego. To znaczy złożony protagonista, złożona sytuacja, ciekawe uniwersum, ciekawe umiejscowienie fabularne, jak i naszego bohatera, konsekwencje jego wyborów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak na dobrą sprawę, zarówno pierwszy tom, jak i drugi są ze sobą równoważne w kontekście jakości i poziomu. Oba komiksy jestem w stanie polecić z lekkim sercem, bez jakiegoś cienia hmm, zwątpienia.
Rymem zapodałem i nawet się nie spodziewałem. Yo, yo, yo.
W skrócie, tom drugi startuje z poziomu, który zakończył tom pierwszy. Bardzo, bardzo wysoko. Tak więc,
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
o ile pierwszy tom serwował nam szerszą perspektywę polityczną, to znaczy zarysował świat, zarysował organizacje, zarysował rządy, e, czyli dał nam taką skórkę fabularną, która oplatała miąższ e, komiksu, tak tutaj to troszeczkę odstawione jest na bok, choć te elementy, nazwijmy to skórkowo-światowe, dalej się pojawiają, a skupiamy się o wiele bardziej na mm, głównym bohaterze, na mm, relacjach interpersonalnych, na tym, jak się rozwijają, jak określone decyzje e, wpływają na świat, jakie mają konsekwencje, mm, a także na, hmm, szukając odpowiedniego słowa, stanie psychofizycznym i tym, jak postrzegamy postaci w drugim tomie i jak wydarzenia z duologii wpływają na nie na koniec komiksu. W skrócie, wpływają <laughs> bardzo ciekawie, <laughs> bez spoilerów i oczywiście tak, wiem, że teraz popisałem się soczystą polszczyzną i opisałem wam niemal wszystko. Ale nie mogę, nie mogę, a chciałbym, bo jest to dobry komiks. Jest to przede wszystkim bardzo dojrzały i w pewnych elementach dorosły komiks, który nie waha się użyć dojrzałych i wyrazistych środków ilustracyjnych, czyli mamy juchę, mamy krew, mamy postaci, które nie są umarvelowione ani u D C-owione, czyli nie są okrągłe, są bardzo soczyste, zarówno językowo, jak i w innych środkach ekspresji.
Oh my God!
To, co mm, przykuło moją uwagę najbardziej w drugim tomie, to mm, pogrążanie się głównego bohatera w coraz głębszym braku nadziei. Tak, ma jakiś plan, ma zarys tego, co chce osiągnąć, chce wyrwać się z bycia trybikiem wielkiej maszyny i zaledwie pionkiem w szerszej rozgry- rozgrywce politycznej, ale jednak robi to mm, pozbawiony jakichkolwiek złudzeń, jakichkolwiek złudzeń co do tego, kim był, kim jest, e, co robił dla tych dobrych w cudzysłowiu i tych złych również w cudzysłowiu. E, nie ma tak naprawdę ani chęci na to, żeby znowu być tym dobrym, bo wie, że to jest tylko ułuda i nowomowa, mm, mająca na celu ukrycie tego, że tak naprawdę jedna strona nie różni się wcale od drugiej. A jednak są w nim takie elementy bardzo podstawowego człowieczeństwa, to znaczy e, mamy tutaj wątek kobiety, którą kocha z przyszłości, e, która postrzegała go jako tego dobrego i on w tamtym czasie też postrzegał siebie e, jako tego dobrego, jak również kobietę, którą hmm, kocha, a kiedy już przeszedł na stronę tych w cudzysłowie złych. Mamy więc tutaj trójkąt emocjonalny, który działa bardzo silnie na impuls dla całej fabuły, bo ma to zwieńczenie w ostatecznym finale duologii. I to jest kolejny plus zarówno drugiego tomu, jak i w ogóle Śpiocha jako takiego. To znaczy wszystkie wątki zaprezentowane w ramach tych dwóch komiksów znajdują swoje satysfakcjonujące zakończenie. Co to znaczy satysfakcjonujące? To nie oznacza happy end, to nie oznacza, że wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Oznacza to natomiast, że te zakończenia nie są wyjęte z dupy. To znaczy one mają swój logiczny ciąg, czasem tragiczny. To znaczy, że pomimo, że może nas to trochę zatrważać, to jednak nie łamie to kontekstu narracyjnego, nie jest czymś wymuszonym i wymyślonym od tak, żeby, nie wiem, odczarować szarą rzeczywistość. E, niezwykle dojrzałe zakończenie. Mm, bardzo gorzko, troszkę słodkie.
Few people laughed. Few people cried. Most people were silent.
Gdzie no jest to bardzo dobre zakończenie. Mm. Nie chcę Wam zdradzać najmniejszych szczegółów, bo nie tyle mnie zaszokowało, co wzbudziło głęboki szacunek do twórców, bo takich zakończeń w zasadzie nie widzi się często. Czy to na kanwie komiksu, czy to na kanwie gier, czy to na kanwie e, filmów. Jest to zakończenie bardzo dojrzałe. Jest to zakończenie, które nawet zmusza trochę do myślenia, bo stawia pytanie co do tego, co jest szczęściem, jak to interpretować, Czy przegrana jest tak naprawdę zwycięstwem i odwrotnie? Wbrew pozorom zakończenie jest bardzo głębokie i stawia szereg pytań, które, jeśli mamy chwilę czasu, podbijają nam się trochę po głowie i w najgorszym wypadku zapadnie w pamięć na jakiś czas. W najlepszym długo, długo, to też relatywny termin, będziemy myśleć nad tym, jakie to może mieć odniesienie do naszego życia. Nie zmienia to jednak faktu, a że całościowo jest to seria mm, skierowana do osób dorosłych, chociażby na goliznę, chociażby na flaki i krew i co do zasady mm, dorosły przekaz, jak i tematykę. Jest to komiks szalenie wciągający i nie ukrywam, że bardzo chętnie zobaczyłbym ekranizację. Jednak ekranizację, która nie byłaby umarwelowiona ani u D C-owiona, to znaczy rozmiękczona i mm, nie posiadająca odpowiedniej dozy dorosłości. Bo jest to materiał źródłowy, który należy oddać jeden do jednego. Nie wymyślać postaci, które nie są w komiksie. Nie upiększać, nie nadawać poprawności politycznej, nie ugejować, lesbijkować, genderować i co tam nam jeszcze przyjdzie do głowy w kontekście nowoczesnych środków przekazu, tylko ten komiks powinien być oddany jeden do jednego. Wtedy ma największą siłę, wtedy najmocniej potrafi uderzyć i wbrew pozorom rozważania głównego bohatera odnośnie ułudy, kto jest tym dobrym, a kto jest tym złym, są jak najbardziej na czasie. Konkludując, Śpioch jest pozycją świetną. Zarówno pierwszy tom, jak i drugi. Śpioch jest dla wszystkich, którzy cenią sobie bardzo dobre komiksy i którzy nie żyją pod dachem D C i Marvel. Jest to komiks, który na pewno wciąga, który pozostawia kilka kwestii do przemyślenia nam po zakończeniu czytadła i który odznacza się bardzo istotną i niestety rzadką cechą w jakiejkolwiek twórczości artystycznej, która ma swoje podstawy wizualne, to znaczy satysfakcjonujące zakończenie, choć niekoniecznie kojarzone z happy endem. A ja zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.